Witam w kolejnym odcinku Cebulionerów. Dzisiaj jest odcinek specjalny ze specjalnym gościem. No, więc zapraszam do oglądania i zróbmy tradycyjne. Zapraszamy pierwszego gościa. Witam, witam. No, witam szanownego gościa. Niech pan sobie usiądzie, a ja wytłumaczę może zasady. W naszym teleturnieju już do wygrania 7000 zł, za każde pytanie 1000 zł, więc jak łatwo można policzyć w naszym programie, do wygrania wystarczy odpowiedzieć dobrze na tylko 7 pytań. Pytania są łatwe, niektóre łatwiejsze, niektóre trudniejsze. Nie będę może zdradzał. Pytania mam tutaj na karteczce, więc wiecie, więc nie dowiecie się, jakie są. Więc może zacznijmy, już ja sobie tu usiądę. Dobrze. Czy jest pan gotowy? Dobrze, więc zaczynam czytać pierwsze pytanie. Do jakiego drzewa się modlimy? Odpowiedź A. Dąb. Odpowiedź B. Sosna. Odpowiedź C. Buk. Odpowiedź D. Pomidorowiec. No, jest to stosunkowo takie nietuzinkowe pytanie, więc co pan na... Myślę, że to jest niełatwe pytanie. Myślę, że odpowiedź dąb nie pasuje, bo to takie duże drzewo, no to tak nie pasuje bardzo do niego. Myślę może nad bukiem czy pomidorowcem, tak. Nie wiem, no nie wiem. Ciężkie pytanie. Dobra, już wiem. To będzie odpowiedź Buk. Dobra. Zaznaczam odpowiedź Buk. Sprawdźmy, czy to poprawna odpowiedź. Tak, to jest poprawna odpowiedź. Wygrał pan 1000 zł. Dobrze. Przejdźmy do kolejnego pytania. Proszę uważnie słuchać. Co robi blondynka w sklepie? Odpowiedź A. Chodzi. B. Szuka. C. Szuka niskich cen. Odpowiedź D. Jest głupia. No to takie pytanie, myślę, z takich łatwiejszych, więc co pan na to?
Myślę, że jeżeli chodzi na temat blondynek, no to nie mogę się wypowiadać, no ale przechodząc do pytania, no to pytanie to takie bardziej logiczne, więc trzeba chwilę pomyśleć. Już wiem. Zaznaczmy odpowiedź niskich cen. Dobrze. Zaznaczmy odpowiedź niskich, szuka niskich cen. Sprawdźmy. To jest poprawna odpowiedź. Gratulacje. Przejdźmy do kolejnego z trudnych pytań. Wygrał już pan 2000 zł, więc przejdźmy do kolejnego pytania. Czy jest pan gotowy? Tak, jestem gotowy. Niech pan mówi. Ile to 2 plus 2 razy 2? Odpowiedź A. 450. Odpowiedź B. 8. Odpowiedź C. 6. Odpowiedź D. 10. No to takie jedno z trudniejszych pytań, więc radzę pomyśleć. No, 2 plus 2 to jest 4 razy 2 to jest 8. Ale to może być pułapka. To nie takie łatwe pytanie jest. To nie takie łatwe pytanie, to jest pułapka. Na pewno to jest jakiś podstęp. Zaznaczmy odpowiedź 8. Dobrze. Jeśli jest pan tego pewien, zaznaczmy odpowiedź 8. Niestety jest to błędna odpowiedź. Dobrą odpowiedzią była odpowiedź C. 6. Jest nam z tego powodu przykro, no ale nie, oczywiście jeszcze mamy wiele pytań, więc jeszcze pan jest w stanie wygrać 7000 zł. Dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania. Idzie gęś jedna za drugą. Ile idzie gęsi? Odpowiedź A. 1, odpowiedź B. 3, odpowiedź C. Nie wiadomo. Odpowiedź D. 100. Po wysłuchaniu pytania. Dobra, muszę się chwilę. Jedna za drugą. To tak, Może coś spierwiastkować. To trzeba tak. To trzeba tu jeszcze 500 koni, ten, Passata. No, to ten, to Passat, to jeszcze sąsiad. To jeszcze trzeba sąsiada odliczyć, to ten. Gotowe jajo, to podaje jajo, ten. Dobra, już wiem. Usiądź, już wiem. To jest 3. To jest na pewno 3. No, dobrze. Ale czy jest pan na pewno tego pewien? No dobrze, jeżeli pan jest tego na 100% pewien, to zaznaczmy tą odpowiedź. Tak, to jest poprawna odpowiedź. Wygrał pan już 3000 zł. Jest to już duża kwota, za którą można kupić na przykład już taki nawet średni komputer. Przejdźmy do kolejnego pytanka. A pytanie brzmi takie teraz matematyczne. Teraz takie fizyczno-matematyczne. Co jest cięższe? Kilo piór czy kilo żelaza? Odpowiedź A. Pióra. Odpowiedź B. Tyle samo. Odpowiedź C. Żelaza. Odpowiedź D. Nie można tego stwierdzić, no zbadać. No. Myślę. Kilo żelaza czy kilo piór? No piór to więcej, no żelaza to mniej, no to na logikę by to pióra wchodziły, no ale żelazo to też ciężkie, no bo jak dotknę, to też ciężkie jest, no ale to może być podchwytliwe i może to może być tyle samo. O tym nie pomyślałem, bo będzie tyle samo, no to zmienia postać rzeczy, no bo tyle samo, no to w sumie by mogło być, no ale ja nie wiem, czy to prawda, no. Więc teraz tak myślę. Myślenie to ciężka sprawa, więc trzeba pomyśleć tak. Takie ładnie, takie podchwytliwe, no bo jak mam kilo piór, no to kilo piór, no a kilo tego, no to kilo tego, no to chyba będzie tyle samo, no to tak na logikę wychodzi, no ale nie wiadomo, bo to takie podchwytliwe pytanko, no to teraz ciężko pomyśleć, no. Myślę, że to jest odpowiedź tyle samo. Myślę, że Dobrze, zaznaczmy tą odpowiedź, nie będę wypowiadać się. Sprawdźmy to. Tak, to jest poprawna odpowiedź. Przejdźmy do pytania. Teraz bardziej taka zagadka, no z racji tego, że pan nie odpowiedział na jedno pytanie i z racji tego, że chcemy przyspieszyć pana wygraną, no to <sighs> mamy pytanie, które już będzie pełną wygraną w naszym programie i ta zagadka będzie za najwyższą kwotę, czyli za 3000. Więc przejdźmy do zagadki. Najpierw musi pan wybrać cyfrę od 1 do 10. Potem ją pomnoży pan przez 9. Potem trzeba dodać sumę tych cyfr. I teraz pytanie, i teraz niech pan chwilę pomyśli, a ja zgadnę pana cyfrę. Dobra, to teraz pomnożyć razy 9. Sumę to wychodzi mi... Dobra, już wiem. Dobrze. Czy pana cyfrą jest cyfra 9? Tak, moja cyfra to 9, więc jaka radość, wygrałem. Żegnam was wszystkich. Tutaj. Idę. Myślę, że wam, widzom, spodobał się ten piękny teleturniej. No, emocje były, no może dzisiaj trochę mniejsze, no ale nie zawsze muszą być takie ekscytujące te nasze działania, no ale wiecie, co robić, oceniajcie. No i co ja mogę powiedzieć? Zapraszam, czekajcie na kolejne cebulionery. Nara.